Pomyślmy o tych, którzy w święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok będą musieli pełnić służbę. Taki przekaz niosło spotkanie wigilijne środowiska policyjnego w Końskich. Opłatek Komendy Powiatowej Policji w Końskich rozpoczął sam komendant Waldemar Cisowski. Przywitał on przybyłych gości, a także złożył pierwsze tego dnia życzenia.
Samych szczęśliwych dni, sukcesów, szczęścia rodzinnego, ale również takiego spędzenia czasu w rodzinie, bo mamy świadomość tego, że część z nas podczas tych świąt będzie musiała pracować. Jest to służba dla obywateli, dla ludzi, w związku z powyższym my również tą służbę będziemy musieli pełnić nie tylko w czasie świąt, ale i Sylwestra, i tych dni świątecznych.
Wśród przybyłych znaleźli się burmistrz Końskich Krzysztof Obratański, wicestarosta konecki Andrzej Lenart, ksiądz dziekan duszpasterz koneckiej policji Andrzej Zapart, przedstawiciele środowisk weteranów, emerytowani policjanci, a także oczywiście obecni funkcjonariusze i funkcjonariuszki. Burmistrz Obratański podkreślał, że koneccy policjanci mają doskonałe wyniki skuteczności wykrywania przestępstw. Życzył on wszystkim zachowania tej dobrej formy.
Utrzymania dobrej formy, dobrych wyników, ale też powolnego spadku pracy, czyli inaczej mówiąc, żeby jak najmniej było zdarzeń, które wymagają interwencji, żeby sama obecność i prewencja pozwalały naszym współobywatelom żyć, mieszkać, pracować spokojnie.
Z kolei Andrzej Marek Lenart zwrócił uwagę na tych, którzy w święta będą pełnić służbę.
Chciałem złożyć Wam najlepsze życzenia świąt Bożego Narodzenia. Tym, którzy będą pełnić służbę w święta bądź w Sylwestra czy w Nowy Rok, oby ta służba była najspokojniejsza, aby złe moce siedziały w piwnicach bądź na dołku, ale bez Waszej interwencji.
Następnie życzenia składali przedstawiciele wszystkich przybyłych na spotkanie środowisk, a po nich rozpoczęła się już duchowa ceremonia. Podczas niej ksiądz Andrzej Zapart przeczytał fragment Pisma Świętego i zmówił wigilijną modlitwę.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem.
Natomiast burmistrzowi Końskich przypadła rola czytającego modlitwę wiernych.
Módlmy się za wszystkie narody ziemi, aby Bóg zachował je od klęski nieurodzaju, suszy i głodu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zanim wszyscy zasiedli do stołów, by wspomnieć mijający rok, wybrzmiała jeszcze świąteczna kolenda.
Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.